Chrystus zmartwychwstał. Dzisiaj 25 kwietnia, sobota. Dzisiaj mamy święto świętego Marka, ewangelisty. Jak mówią egzegeci, święty Marek, ten autor pierwszej Ewangelii, zostawił taki swoisty podpis, autograf swojej Ewangelii. Otóż jest scena, kiedy przychodzą po Jezusa do ogrodu Getsemani i tam jest też taki młodzieniec, który jest tylko odziany, jest gorąco pewnie, jest on odziany w prześcieradło, gdzieś tam sobie spał i chciano go też zaresztować przy okazji, chciano go złapać. Jednak on ucieka, zabierają mu to prześcieradło i jak jest napisane, okazuje się, że on nagi uciekał z tamtego miejsca. Co ciekawe, też mówi tradycja, że ten ogród i w ogóle wieczernik należał do matki świętego Marka. W dalszej historii tego ciekawego człowieka okazuje się, że został ochrzczony przez Piotra, pierwszego oczywiście papieża. Razem z nim był, słuchał go, spisywał też w pewnym sensie Ewangelię z tego doświadczenia Piotrowego. Dlatego też tam jest tak dosyć surowo oceniony Piotr. Też ciekawa rzecz, że Marek w pewnym momencie podróży apostolskiej świętego Pawła zostawia go razem z Barnabą, o co później ma dużo pretensji święty Paweł. Nawet nie chce go wziąć ze sobą na tę kolejną podróż misyjną. Jednak później okazuje się, że pojednali się i Marek usługiwał Pawłowi w Rzymie. Pan Bóg potrafi z kruchych ludzi, z takich uciekających, wylęknionych, wystraszonych uczynić świadków, apostołów, nawet do przelania krwi, a tak się stało, bo przecież święty Marek jest także i męczennikiem. Pozdrawiam serdecznie, niech Pan Bóg nas wspiera w naszym dążeniu do nieba. Szczęść Boże.